Bogu. Wielkie szczęście zobaczyć oblicza, które chcą ratować się. To wspaniałe szczęście. <laughs> Widzieć tych, którzy chcą ratować się. Pierwsza Mojżeszowa, 24 rozdział, od 55 wersetu. Ale brat jej i matka jej rzekli: niech zostanie dziewczyna z nami jeszcze kilka albo 10 dni, a potem pójdziesz. Lecz on rzekł do nich: nie zatrzymujcie mnie. Skoro Pan poszczęścił drodze mojej, puśćcie mnie, abym poszedł do Pana mojego. Ten sługa Abrahama, który przyszedł po żony dla Izaaka, przyszedł i on chciał wykonać dokładnie to, co jemu powiedział jego Pan. Dokładnie tak, jak jemu powiedział. I kiedy zobaczył, że Bóg odpowiada na jego modlitwę, on chciał wszystko zrobić, żeby to wykonane było. On rozumiał, że ten Laban i ci ludzie, którzy byli rodzicami Rebeki, i bracia, i siostry, cała ich rodzina, oni zobaczyli, że tutaj naprawdę to Bóg z tym człowiekiem jest, z tym sługą i chcieli go zatrzymać. Ale ten sługa chciał być posłusznym Bogu i swemu Panu. Takie słowo, które on prosił ich: nie zatrzymujcie mnie. Nie zatrzymujcie. Jak Pan poszczęścił, nie zatrzymujcie. Pan szczęści nam. Pan nam daje, żebyśmy byli sługami Jego, żebyśmy wykonywali to, co On chce, Jego woli, żeby czynić. Trzymajmy się Pana i prośmy Go, żeby nas nic nie zatrzymywało. Pierwsza Tesaloniczan 4.
4, 3, 4. Taka jest bowiem wola Boża, uświęcenie wasze, żebyście powstrzymywali się od wszeteczeństwa, aby każdy z was umiał utrzymać swe ciało w czystości i w poszanowaniu. Ale jest coś, z czego trzeba wstrzymywać się. Wszeteczeństwa. Wszeteczeństwo to nie tylko to, co tam cielesne wszeteczeństwo, to wszystko, co jest nie z woli Boża, z woli Boga. To wszystko jest wszeteczeństwo. Każdy bałwan, każde nieposłuszeństwo, to wszystko jest wszeteczeństwo. To, co nie jest oświęcenie nasze, to jest wszeteczeństwo. Bóg chce, żebyśmy oświęcali się, żeby wstrzymywali się od tego zła. Bóg chce, żebyśmy nikogo nie zatrzymywali w robieniu dobra. Bardzo często jest tak, że kiedy rodzice idą z dziećmi, to dzieci wolą, nie wolą, ale trochę wstrzymują rodziców. Ciężko iść rodzicom, jak można byłoby szybciej iść, ale mając dzieci, to trochę tak wolniej idzie. Ale oświęcenie, kiedy idą dzieci i w posłuszeństwie, to idą wszyscy idą szybciej. Bardzo złe jest, kiedy dzieci padają na podłogę i coś wymagają i nie chcą iść. To bardzo złe. Bóg chce, żebyśmy oświęcali się, żebyśmy szli dokładnie tak, jak szedł nasz Pan Jezus Chrystus. Żebyśmy kroczyli tak, jak On. Pokazał, jaki jest Ojciec, jakie jest posłuszeństwo, jak można iść z Ojcem do Ojca, w jaki sposób oświęcenie nasze. Rzymian, 12 rozdział. Dzisiaj było cytowane na Telegramie.
Miłość niech będzie, od 9 wersetu. Miłość niech będzie nieobludna, brzydźcie się złem, trzymajcie się dobrego, miłością braterską jedni drugich miłujcie, wyprzedzajcie się wzajemnie w okazywaniu szacunku, w gorliwości nie ustawając, płomiennie duchem Panu służcie, w nadziei radośni, w ucisku cierpliwi, w modlitwie wytrwali. W gorliwości nie ustawając. Wyprzedzajcie wzajemnie w okazywaniu szacunku. Wyprzedzać, nie zatrzymywać. Bywają takie problemy, kiedy komuś coś ciężko i znika ochota, znika chęć coś robić. I wtedy taki człowiek ciągnie innych. Jesteśmy wszyscy w jednym ciele. Jak ktoś jeden nie chce, nie ma ochoty, nie ma takiego determinacji, to ciągnie innych. I to przeszkadza. To przeszkadza dla innym. A Paweł mówi, żeby wyprzedzać, wyprzedzać, pomagać jeden drugiemu. Brać siłę od Ojca. Mamy Ducha Świętego. On daje nam takie siły. I żeby ta miłość wzrastała. Potrzebujemy, żeby nas nic nie wstrzymywało. Nic, żadny grzech. Żeby nic, żadne grzeszne myśli, jakaś nieochota. Żeby to wszystko nam nie przeszkadzało. 1 Koryntian, 5 rozdział, 7 werset. Usuńcie stary kwas, abyście się stali nowym zaczynem, ponieważ jesteście przaśni, albowiem na naszą Paschę jako baranek został ofiarowany Chrystus. Albo nasza Pascha jest Jezus Chrystus. Jest Chrystus ukrzyżowany za nas.
On jest naszą Paschą. Tutaj nic kwaśnego nie ma. Tutaj jest czyste, nieskalane. Usunąć stary kwas, usunąć wszystko, co stare w naszych głowach jeszcze zostało. Wszystko, co przeszkadza. Żeby to nie odciągało. Żeby patrzeć tylko na naszego Pana, na Chrystusa, który ukrzyżowany jest za nas. On jest naszym świętem. On jest naszym świętością. W Nim możemy oświęcać się. Trzymając się Jego, iść i służyć Jemu. Cały czas. Nie myśleć o tym, że nie dam rady. Nie ma takiego, że nie dam rady. Chrystus da radę. Ja niech nie daje rady. Ja niech będzie słabe, niepotrzebne, a najlepiej martwe. To jest najlepsze. Ukrzyżowane, nieużywane. Ja. Ale Jezus Chrystus ma siłę, ma moc. Przez Jego krew jesteśmy wyrwani. Jesteśmy zbawieni. Bóg zrobił wszystko przez swój plan, doskonały plan. Zrobił wszystko dlatego, żeby my byli szczęśliwi i żeby trwali w Jezusie Chrystusie. Teraz mamy takiej możliwości, złapmy się Jego, trzymajmy się Jego. W Nim jest moc, w Nim jest siła. Trzymajmy się Go. On daje radę. On daje radę wyczyścić nasze myśli, nasze sny. Daje radę nam dać czystość swoją. Da radę pokonać nasze ja. Kim byliśmy? Nikomu niepotrzebni. Ten świat korzystał z nas, trzymał nas w uwięzieniu, żebyśmy służyli dla Niego. Teraz jesteśmy wolni. Możemy służyć tylko i wyłącznie dla Pana. Tylko i wyłącznie dla Pana. We wszystkim. Wszystko, co robimy, możemy służyć dla Niego. Pokonajmy wroga. Jezus Chrystus go zwyciężył. Pokonajmy. Idźmy po tych skorpionach, po tym wszystkim, co tutaj jest i patrzmy na Niego. Radujmy się. Bądźmy szczęśliwi. Niech Pan nas posila w tym, żeby trwać, nie obciągać, a odwrotnie. Siać radość, miłość, cały czas przebywać w Jezusie Chrystusie, posilać nawzajem siebie, żeby to wszystko wzrastało.
Jak jest wzrost, to jeden i drugi będzie wzrastał, a jak ktoś jeden nie chce rosnąć, to może obciągać. Może obciągać. Ale patrzmy na Jezusa Chrystusa, żeby nas nic nie obciągało. Chwała Bogu.